Alliance of men and elves marched against the armies of Mordor, and on the slopes of Mount Doom, they fought for the freedom of Middle-earth.
Hej, cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Hubianko, a to jest Władca Pierścieni, tylko że w wersji LEGO. I moi drodzy, dzisiaj sobie tak chciałem zagrać w tą grę, ponieważ ja z reguły uwielbiam w ogóle całą trylogię Władcy Pierścieni, uwielbiam Hobbita, jak zresztą sami wiecie, grałem we Władcy Pierścieni, Wojnę na Północy, nie mogłem też ominąć LEGO, ponieważ powiem wam, że mi się podoba. Grafika jest spoko, możecie mówić co, LEGO jest, może być spoko, ale tak, zobaczcie, ta grafika, że nie chodzi mi tutaj o same klocki LEGO, ale cienie, wszystko jest naprawdę tak zrobione dobrze, że to jest godne pochwały. Dlatego sobie też chciałem zagrać w tą grę. To nie jest to jakaś zwykła gierka, którą można znaleźć... Jej, no kogo ja zabiłem? Gierka, którą można znaleźć w gazecie, po prostu za, za kilka złotych, tylko po prostu jest dobra, jest dobra, naprawdę jest dobra. Dobra. O, tutaj jakiś lepszy, lepszy, dobra. Ale i tak ze mną nie ma szans. Dobra. Zobaczcie, że mm, rozgrywka jest bardzo, bardzo fajna, bardzo ciekawa. Fajnie wszystko wygląda. Dobra, tutaj musimy na razie mm, walczyć póki co z tymi, wybić ich trochę, bo czekamy na koniec tego wszystkiego. I to jest właśnie to. Ale zobaczcie, tysiące. Aha, dobra. Czyli musimy to zniszczyć. Tak. Tym nie damy rady. Tak, tym. Zmieniamy, zmieniamy postać. I rozwalamy wieżyczki. Dobra. Zobaczcie, naprawdę fajnie to zrobili. Te taki po prostu niszczenie. To wszystko rozwala się. Niszczy się w klocki, zamienia w punkty. Takie naprawdę bardzo ciekawe rozwiązanie wszystkiego. I gra jest po prostu stworzona w stu procentach zgodnie z filmem, nie? Czyli to, znaczy książka, film, można powiedzieć, że jedno i to samo, tylko że tutaj bardziej jest po prostu to na podstawie yy, zrobione filmu, bo jest tak samo jak w filmie.
Victory was near.
But the power of the ring could not be undone.
Czyżby to on? Tak jest, Sauron. Najpotężniejszy Sauron. Ale jeśli ktoś oglądał film, to się przekona, jaka jest prawda o tym wszystkim. Co oczywiście polecam wam obejrzeć Władcę Pierścieni. Uuu, zobaczcie, jaki wielki, nie? Naprawdę wielki. Czy w filmie nie był tak dokładnie pokazany w całej skali? Dobra, trzeba zniszczyć go. Czy my go zabijemy, odcinając mu pierś, palec z pierścieniem? No dajesz, dajesz. Czy nie wiem, to jakoś się przygotuje. Własnego orka, nie? Zabił. No dalej, dalej, dalej. Co trzeba zrobić? Pułapkę trzeba go. O tak. Zobaczcie. Nie, to nie to. To nie on. To ty musisz rozwalić. Tak, jest, dobra, widzicie? Jedno serduszko mu znikło. Rozwalony, okej. Czyli ty musimy być. Tym gościem z płaszczem na plecach. Okej, cztery serduszka. Jest! Jen, jaki wulkan. Też klocki Lego? Dobra. Dobra, trzeba go. Dobra, teraz ten, teraz będzie rzeczka. Lawy. Nie, jeszcze nie. Jednak się pomyliłem. Dalej, dalej. Co? Sauron. Okej. Rozwalony kolejny etap. I teraz wystarczy dokończyć całą robotę. Yeah. Wow. No nie. Jeszcze dostał. Na szczęście się zrespiłem. Dobra. Ale dalej, ziomek, dasz radę. Wierzę w ciebie. A wszyscy się patrzą, nie? Zamiast pomóc czy coś. To tylko najlepsi mają coś. Widownia. Okej. Jest. Udało się.
It was in this moment that Isildur, son of the king, took up his father's sword.
Dokładnie tak samo jak w filmie. Yes, yes.
Sauron, the enemy of the free peoples of Middle-earth, was defeated.
Ofiara losu.
The ring passed to Isildur, who had this one chance to destroy evil forever.
Isildur, hurry!
Isildur, come on! Everybody, let's go! Idziemy go zniszczyć. Wrednego i potężnego. Tego, który musi wszystkimi zawładnąć. Dobra, biorę sobie mojego ulubionego elfa z Rivendell. Szermierka po prostu, zobaczcie go. Super walczy. Dobra. I lawa jak super wygląda, naprawdę fajnie. Miodzio. Okej. No także idziemy, Isildur. Isildur, come on. Come on. Dobra. Moi drodzy, w dzisiejszym, dzisiejszym odcinku było na tyle. Czekajcie na kolejne, bo na pewno te gry nie skończę szybko. Troszeczkę ją sobie chcę poprzechodzić. To jest naprawdę spoko. Według mnie jest godna, godna nagrania i jest no fajna, fajna, naprawdę. Więc to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Było jeszcze raz tyle. Fajna gra. Jeśli chodzi o moja ocena jeden do dziesięciu, spokojnie siedem. Pa, pa.